Właśnie, aż ją zatkało, nie?
Ją?
Owszem, Bob, tak się bowiem składa, że trafił nam się potwór płci żeńskiej.
Ale co ty gadasz? Przecież to chłopak. Zobacz, jakie ma cycoszki.
Musimy pogadać.
Mogę panią zapytać o godność, droga pani?
Susan.
Nie, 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 on pyta, on pyta o godność teraz. Znaczy, co ludzie wrzeszczą, jak cię widzą na horyzoncie. No wiesz, takie... O Boże, nadchodzi!
Susan.
Ciekawe.
Susan! O, czy sam przestraszyłem? No, to budzi grozę.
Graj, graj. No to może masz trefle. Tak.
No znów? Za każdym razem trafiasz. Skąd masz takiego farta?
Ty zwyczajnie nie kumasz, prawda? Jeszcze żaden potwór nigdy stąd nie wyszedł na wolność.
Nie, to nieprawda. Pana Niewidko zwolnili.
Nie, nie zwolnili. Oszukaliśmy cię, żeby ci nie było przykro.
Zmarł był na atak serca dwadzieścia pięć lat temu.
Nie!
A jednak na ulubionym krześle. Nadal tam siedzi. Ach, pomyśleć, że już niedługo wrócę na Miami Beach i znów zacznę budzić popłoch w narodzie.
A ja wrócę do laboratorium i nareszcie zakończę swoje badania.
Nie, nie, to ja to zrobię.
To ja nadal będę największą kobietą na świecie.
To akurat Susan, Bob.
Dobrze, to ja wrócę do Modesto i... i będę z Derekiem.
Nie, Bob, to też Susan.
Mam chyba prawo chociaż spróbować, czy mi się z nim układa.
Okej. Czy ktoś może wie, o której przyjeżdża insektozaur?
O rany! Widzieliście, jaki ten koleś ma wielkie...
W nogi!
Chłopaki, trzymam go! Trzymam! Przetrzymam go kondycyjnie! Zmęczy się! Chyba zaczyna wymiękać! Hot dogi! <laughs>
Teraz uważaj! Za chwilę go dogonię i zacznę wyprzedzać z prawej. Ty wskoczysz mu na nogę, potem wdrapiesz się do jednostki centralnej i...
Chłopaki, złapcie mnie!
Nie, Bob!
Bob!
Tak?
Wróć stąd!
Sorry, zapatrzyłem się, jak ten ptaszek tam dziobie.
Trzeba stąd usunąć tych ludzi!
Tak jest!
Nie! Bob! Musisz odblokować im przejazd!
O, jasne, masz rację, tak też można.
Byłaś bezdyskusyjnie heroiczna, moja droga. Bardzo mi się podobało, jak uratowałaś tych ludzi na moście. Niby nie zacieszy. Zgodzisz się ze mną, Ogniwo, co?
Ta, super ekstra. Strasznie fajnie. Bomba.
O, biedny Ogniwko. Tyle gadał, co to nie ona, tak go potwornie przybiła dziewczyna. Nic dziwnego, że ma depresję.
Hej, nie mam depresji. Zmęczyłem się.
Jak to zmęczyłeś, jak ty tam nic nie robiłeś?
Więc tak, pamiętajcie, ci ludzie nie są przyzwyczajeni do... do takich rzeczy jak ty, ty. A, a, albo ty. Albo, a, albo ty. Dlatego bierzcie wszystko na luzie i bierzcie no ten przykład ze mnie. Wróć! To było niechcący! Macie niczego nie niszczyć.
Cześć. Jestem bikarbonat oksydatywnego benzoesanu, ale możesz mi mówić Bob, <laughs> jak ci wygodniej. Ale nie narzucam się, bo bym nie chciał. Jeszcze się docieram, bo widzisz, ja całe życie spędziłem we więźniu. Po co ja ci o tym mówię? Ale ty się nie bój. Ach, lepiej sobie pójdę. A ja się głupio czuję.
Chlorek! Chlorek! Chlorek w moich oczach!
On chce nas pożreć!
Ratuj się, kto może!
Przed czym oni tak uciekają?
Nie no, ale bachanalia. Ci twoi rodzice faktycznie potrafią zaszaleć.
Co? Nie, tak, świetna. Świetna imprezka ta. Najlepsza, na której byłem, odkąd dali przepustkę.
To ja chyba byłem na jakiejś innej imprezie, bo naprawdę odebrałem to zupełnie nie tak. Twoi rodzice mnie nie lubią, a moja żelatynka chyba mi dała cudzy telefon.
Niesamowite! Bob! No sam powiedz, kto może spaść z nieograniczonej wysokości i nie zrobić sobie najmniejszej krzywdy?
On?
Yy, ty.
Niesamowite!
Straż! Zabrać tego bezczelnego klona do komory spalania! No, na co jeszcze czekacie? Rusz się i ty też!
E, poważnie?
Tak! Zabierzcie jeńca i tego zbuntowanego klona do komory spalania!
E, oczywiście, sir.
I weźcie tę przepustkę, na wszelki wypadek. Chcecie miotać?
Ja z przyjemnością. Ej, chłopaki, patrzcie.
Autodestrukcja dokładnie za jedną minutę.
Profesorze, to był dla mnie zaszczyt.
I nawzajem, mój przyjacielu.
To co? Widzimy się jutro, tak? Na obiedzie.
Jasne, że tak, Bob.
I będą cukierki, i tort, i baloniki.
Tort i balony na obiedzie? Ojejku, od razu chce się żyć. No kocham was, no.
Bob, mógłbyś go
Derek, jesteś samolubnym palantem. I wiesz, co ci powiem? Niedawno kogoś poznałem. Jest glutowata, w środku ma czternaście kosteczek ananasa z puszki i daje mi szczęście, jakiego ty mi nigdy nie dałeś. I właśnie dlatego odchodzę i to bez żalu. To koniec. No to pa, Derek! Zobaczymy, jak ci będzie beze mnie.
E, Bob, to ja go rzuciłam, pamiętasz?
Zaraz, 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 zaraz. Ty też z nim chodziłaś? A to dwulicowy palant.